Witajcie! Sąd Rejonowy w Rawie Mazowieckiej dziękuję za nominację Urzędowi Skarbowemu w Rawie Mazowieckiej. Jesteśmy dumni, że możemy wziąć udział w tak szczytnej akcji, jaką jest Gaszyn Challenge. Naszą nominację dedykujemy 11-letniej Wiktorii Caban, dziewczynce chorej na dziecięce porażenie mózgowe czterokończynowe. Wikunia, trzymamy kciuki za Twoją rehabilitację i życzymy wytrwałości w walce o zdrowie i sprawność. Przystępujemy do wykonania zadania. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Do dalszej nominacji typujemy Sąd Rejonowy w Brzezinach, Sąd Rejonowy w Skierniewicach i Sąd Okręgowy w Łodzi. Powodzenia!